Rozdział trzeci. Ważna rozmowa. Po wyjściu z domu o wpół do dwunastej Phileas Fogg udał się w kierunku swojego klubu, dokąd też przybył, zrobiwszy pięćset siedemdziesiąt pięć kroków lewą nogą i o jeden krok więcej prawą nogą. Klub ten znajdował się przy ulicy Pall Mall. Był to wspaniały budynek, którego budowa kosztowała niegdyś trzy miliony. Phileas Fogg wszedł do sali jadalnej, której liczne okna wychodziły na piękny ogród o drzewach ozłoconych słońcem jesieni. Tam zasiadł na swym zwykłym miejscu przy stole, gdzie było już dla niego przygotowane nakrycie. Niebawem też podano mu śniadanie składające się z zakąski, porcji ryby z sosem, młodej kapusty, rostbefu i ciastka nadziewanego porzeczkami, a na deser kawałek sera. Potrawy te zapijał pan Fogg kilkoma szklankami wybornej herbaty, zbieranej specjalnie dla klubu Reforma. O dwunastej czterdzieści siedem dżentelmen powstał od stołu i przeszedł do wspaniałego salonu, którego ściany zdobiły liczne obrazy w pięknych ramach. Gdy zasiadł na fotelu, lokaj podał mu nierozcięty jeszcze numer Timesa i na czytanie tej gazety pan Fogg spędził trzy godziny i czterdzieści pięć minut. Po czym zabrał się do Standardu, który go zajął do obiadu. Obiad składał się z tych samych potraw, co i śniadanie, z dodatkiem jedynie zupy zwanej królewską. O godzinie szóstej dwadzieścia nasz znajomy zjawiał się znowu w salonie i zagłębił w czytaniu Morning Chronicle. W pół godziny później weszło kilku członków klubu Reforma i zbliżyło się do kominka, w którym palił się spory ogień. Byli to zwykli partnerzy pana Fogga, równie jak on, zapaleni amatorzy wista, inżynier Andrew Stewart, bankierzy John Sullivan i Samuel Fallentin, piwowar Thomas Flanagan i wreszcie Gauntier Ralph, jeden z zarządzających Bankiem Anglii. Byli to wszystko ludzie bogaci i szanowani. Nawet w tym klubie, w poczet członków którego zaliczano jedynie znakomitość ze świata przemysłowego lub finansowego. Więc, panie Ralph, zapytał Thomas Flanagan, jak stoi ta sprawa z kradzieżą? A nic, odrzekł Andrew Stewart. Bank już nie zobaczy swoich pieniędzy.
Jestem przeciwnego zdania, odparł Ralph. Sądzę, że uda nam się schwytać złodzieja. Inspektor policji rozesłał swoich najzręczniejszych ludzi do wszystkich portów Ameryki i Europy. Będzie więc trudno temu jegomościowi wymknąć się z ich rąk. Czy istnieje rysopis złodzieja? Spytał Andrew Stewart. O, za przeproszeniem, to nie złodziej, odrzekł poważnie Gauntier Ralph. Jak to nie złodziej? Człowiek zabrał pięćdziesiąt pięć tysięcy funtów. Nie, to nie złodziej, zaprzeczył Gauntier Ralph. A zatem to przemysłowiec? Wtrącił pan Sullivan. Morning Chronicle zapewnia, że jest to osoba z towarzystwa. Odpowiedź ta wyszła z ust Fili, Phileasa Fogga, którego głowa w tej chwili wynurzyła się z masy nagromadzonych gazet. Zdarzenie, o którym było mowa, komentowane z zapałem przez dzienniki Zjednoczonego Królestwa, miało miejsce trzy dni wcześniej, dwudziestego dziewiątego września. Pakiet banknotów zawierających ogromną sumę pięćdziesięciu pięciu tysięcy funtów szterlingów skradziony został z blatu kasy głównego kasjera Banku Angielskiego. Tym, którzy dziwili się, że podobna kradzież została dokonana z taką łatwością, dyrektor banku Ralph Gauntier objaśnił, że kasjer zajęty był w tej chwili zapisywaniem wpłaty trzech szylingów i sześciu pensów. Aby lepiej zrozumieć możliwość kradzieży, należy dodać, że administracja banku unikała wszystkiego, co mogło urazić poczucie godności swoich klientów. Nie zabezpieczano się ani kratą, ani strażnikami. Jeden ze znawców obyczajów angielskich opowiada o następującym zdarzeniu. Zwiedzając pewnego razu salę banku angielskiego, zauważył sztabkę złota leżącą na stoliku kasjera. Zdumiony jej wielkością, wziął ją do ręki i obejrzawszy ze wszystkich stron, podał swemu sąsiadowi, a ten znów komuś innemu. I tak z rąk do rąk sztabka powędrowała do ciemnego korytarza, skąd dopiero po upływie pół godziny powróciła na swoje dawne miejsce, a kasjer przez cały ten czas ani na chwilę nie przerwał swego zajęcia. Jednakże dnia dwudziestego dziewiątego września rzecz się miała inaczej. Pakiet banknotów nie powrócił na dawne miejsce i gdy wspaniały zegar wybił piątą, Bankowi Anglii nie pozostało nic innego, jak zapisać pięćdziesiąt pięć tysięcy funtów szterlingów na rachunek swoich strat. Po należytym upewnieniu się, że doszło do kradzieży, wysłano najzdolniejszych tajnych agentów do wszystkich głównych portów, do Liverpoolu, Glasgow, Hawru, Suezu, Brindisi, Nowego Jorku i tak dalej. Z obietnicą nagrody dwóch tysięcy funtów szterlingów za znalezienie sprawcy i pięciu procent od odzyskanych pieniędzy.
Agenci w oczekiwaniu bliższych wiadomości, mających ułatwić śledztwo, rozciągnęli baczną uwagę na wszystkich przejeżdżających lub udających się w podróż. Przypuszczano ogólnie, i tak samo twierdziła gazeta Morning Chronicle, że przestępca nie należał do żadnej złodziejskiej szajki w Londynie. Twierdzenie to opierano na tym, że dwudziestego dziewiątego września widziano dobrze ułożonego dżentelmena o dystyngowanym wyglądzie, przechadzającego się po sali bankowej. Dzięki śledztwu można było dość dobrze odtworzyć rysopis tego pana i rozesłać go do wszystkich agentów policyjnych Zjednoczonego Królestwa. Kilka zdolnych głów, między innymi i Gauntier Ralph, miało nadzieję, że sprawca kradzieży nie wymknie się z rąk sprawiedliwości. Wieść o tym fakcie rozeszła się po całej Anglii. Rozmawiano o nim prawie na ka- w każdym domu. Wszędzie toczyły się debaty na ten temat. Jedni twierdzili że z zapałem, że sprawca kradzieży na pewno się znajdzie. Drudzy stanowczo trzymali się przeciwnego zdania. Zakładano się z zaangażowaniem. Nic więc dziwnego, że wobec podobnego stanu rzeczy kwestia ta wzbudziła zainteresowanie wśród członków klubu Reforma. Szanowny dyrektor banku Gauntier ani na chwilę nie wątpił w pomyślnym o pomyślnym rezultacie poszukiwań. Według niego tak hojna nagroda powinna do najwyższego stopnia podniecić zapał i zaostrzyć spryt agentów. Przyjaciel jego, Andrew Stewart, nie podzielał tego zdania. Tak rozprawiając, panowie zasiedli do gry w wista. W ten sposób, że Stewart siedział naprzeciwko Flanagana, Valentin zaś naprzeciw Phileasa Fega, Fogga. <laughs> Phileasa Fogga. Podczas gry panowało głuche milczenie. Tylko podczas przerwy następującej po każdej skończonej partii rozmowa nawiązywała się na nowo. Sądzę, twierdził Andrew Stewart, że los sprzyja złodziejowi, musi on być bardzo zręczny. Cóż znowu, odparł Ralph. Przecież nie ma kraju, gdzie mógłby się schronić. Bardzo proszę. Dokąd mógłby się udać? Nie wiem, rzekł Andrew Stewart. Ale przecież świat jest dość obszerny. Był kiedyś, wyrzekł półgłosem pan Fogg i podając karty Flanaganowi dodał, na pan, no, na pana kolej. Rozmowa przerwana na chwilę grą została podjęta na nowo. Jak to kiedyś? Zdziwił się Andrew Stewart. Czyżby rozmiar świata miał się zmniejszyć? Niewątpliwie, odparł Gauntier, podzielam w zupełności zdanie pana Fogga. Świat się zmniejszył, gdyż można go objechać w czasie dziesięć razy krótszym niż przed stu laty, co bardzo ułatwi pogoń za złodziejem lub ułatwi mu ucieczkę. Pan gra, panie Stewart? Zauważył pan Fogg.
Na chwilę zapanowało milczenie, lecz zaledwie skończono partię, Stewart rzekł niedowierzająco. Trzeba przyznać, że... Trzeba przyznać, panie Ralph, że to nie tęgi żart. Utrzymywać, że świat się zmniejszył, gdyż można go objechać w trzy miesiące. W osiemdziesiąt dni, poprawił go Fogg. Tak jest, panowie, dodał John Sullivan. Oś-, w osiemdziesiąt dni od chwili otwarcia odcinka kolei między Rotalem i Allahabadem. Oto jak się przedstawia marszrut, marsz, marszruta ułożona przez Morning Chronicle. Z Londynu do Suezu przez Mont Cenis i Brindisi koleją i statkiem siedem dni. Z Suezu do Bombaju statkiem trzynaście dni. Z Bombaju do Kalkuty koleją trzy dni. Z Kalkuty do Hongkongu, Chiny, statkiem trzynaście dni. Z Hongkongu do Yokohamy, Japonia, statkiem sześć dni. Z Yokohamy do San Francisco statkiem dwadzieścia dwa dni. Z San Francisco do Nowego Jorku siedem dni. Z Nowego Jorku do Londynu statkiem i koleją dziewięć dni. Razem osiemdziesiąt dni. Tak, w osiemdziesiąt dni, wykrzyknął Andrew Stewart, nie licząc złej pogody, przeciwnych wiatrów, rozbicia statków i wykolejenia. Owszem, wszystko to wliczając, odpowiedział pan Fogg, nie przestając grać, gdyż tym razem gra nie przerwała dyskusji. Nawet gdy Hindusi i Indianie usuną szyny, wykrzyknął Stewart, zatrzymają pociągi, ograbią furgony, oskalpują podróżnik. Wszystko wliczając, odparł Phileas Fogg, który rzucił kartę i dodał dwa bez atu. W teorii ma pan rację, panie Fogg, ale nie w praktyce. W praktyce także, panie Stewart. Chciałbym się przekonać. To zależy od pana. Pojedziemy, pojedźmy razem. Niech mnie Bóg broni, wykrzyknął Stewart. Mógłbym się założyć o cztery tysiące funtów szterlingów, że podróż dookoła świata w tak krótkim czasie jest niemożliwa. Przeciwnie, bardzo możliwa. Spróbuj więc pan ją odbyć. Podróż dookoła świata w osiemdziesiąt dni? Tak, bardzo chętnie. Kiedy się pan wybiera? Choćby zaraz. Ależ to byłoby szaleństwo, zawołał Andrew Stewart, którego stanowczość partnera zaczęła już gniewać. Lepiej grajmy dalej. Dobrze. Andrew Stewart zebrał gorączkowo karty, lecz zaraz rzucił je na stół ze słowami: A więc dobrze, panie Fogg, zakładam się o cztery tysiące funtów. Kochany Stewarcie, mitygował go Falentine, uspokój się, to już nikt nie bierze na serio. Gdy mówię, że się zakładam, zawsze myślę serio. Niech i tak będzie, że odrzekł pan Fogg. Mam dwadzieścia tysięcy funtów szterlingów umieszczonych u braci Baring, chętnie postawię. Dwadzieścia tysięcy funtów? Dwadzieścia tysięcy, o których stratę może pana przyprawić lada przeszkoda? Zawołał John Sullivan. Przeszkody nie istnieją, odparł spokojnie pan Fogg. Ależ panie Fogg, przecież wybrał pan najkrótszy okres czasu. Dobrze obliczyłem, wystarczy. Lecz by nie przegrać, trzeba matematycznie skakać z kolei na statek i ze statku na kolej. Będę skakał matematycznie. Ależ to żart! Prawdziwy Anglik nigdy nie żartuje, gdy idzie o rzecz tak ważną jak zakład, odrzekł pan Fogg. Przyjmę zakład o dwadzieścia tysięcy funtów szterlingów z każdym, kto chce, że, kto chce, że odbędę podróż dookoła świata w osiemdziesięciu dniach, co czyni tysiąc dziewięćset dwadzieścia godzin, czyli piętnaście tysięcy dwieście minut. Czy zgadzacie się, panowie? Zgadzamy się, odrzekli jednogłośnie wszyscy, uprzednio porozumiewawszy się ze sobą. A więc dobrze, dziś o godzinie ósmej czterdzieści pięć wsiadam do pociągu udającego się do Dover. Już dziś wieczorem? Ze zdziwieniem spytał Stewart. Dziś wieczorem, potwierdził pan Fogg i wyjąwszy kalendarzyk z kieszeni dodał, ponieważ dziś mamy środę, drugiego października, powinienem wrócić do Londynu, do tego salonu w sobotę dwudziestego pierwszego grudnia o godzinie ósmej minut czterdzieści wieczorem. W przeciwnym razie dwadzieścia tysięcy funtów szterlingów złożonych u braci Baring należy do was, panowie. Oto czek. Protokół zakładu został natychmiast spisany i podpisany przez sześciu obecnych. Phileas Fogg nie stracił nic ze swej zimnej krwi. Widocznie nie szło mu o wygraną. Suma, którą wyznaczył na zakład, stanowiła połowę jego majątku. Dzięki zaś drugiej połowie mógł uskutecznić swój tak trudny i wprost niewykonalny projekt. Na twarzach jego przeciwników malowało się wzruszenie, nie przerażała ich wielkość sumy zakładu, ale na myśl, że przystali na tak nierówną walkę, odczuwali wyrzuty sumienia. Z wybiciem godziny siódmej zaproponowano panu Foggowi przerwanie gry, by mógł przygotować się do podróży. Jestem zawsze przygotowany, odparł niewzruszony dżentelmen i rozdając karty rzekł. Na pana kolej, panie Stewart.